Biegu. Jedynkę wbijasz w dół, a później resztę biegów do góry, nie? I ostrożniej, z głową.
Oj, oj, oj.
Więc trochę gazu. Daj jej gazu trochę mocniej. No dawaj, dawaj, dawaj.
Nie będę ci robiła darmowej reklamy, nie zapłaciłeś mi.
Spróbuję sama? O, rękawiczki, będzie grubo. <laughs> Wow, udało się. <laughs> Co się stało?
A ja miałam zakręcać, miałam wbić dwójkę, jechać bokiem tam. <laughs> Ale nie wyszło.
Bokiem?
Kurde. <laughs>
Wredna ta Honda.
No strasznie, jaki właściciel.
Siemaneczko, tak jak widzicie po tytule, pojeździmy sobie dzisiaj z moją dziewczyną na Hondzie. Na czterysta pięćdziesiąt jeszcze nie jeździła. W ogóle ostatnio na quadzie jeździła z dwa lata temu. I to było jeszcze na dwieście pięćdziesiąt, więc <laughs> może być ciekawie, ale wydaje mi się, że źle nie będzie. Pogoda też niezbyt dopisuje, ale mam nadzieję, że wbijemy się jakoś czasowo, aby ten wypad się udał. A teraz miłego oglądania.
Kurde. To łatwo tak powiedzieć.
No łatwo. <laughs> I teraz szybko naskocz na nią, całym ciężarem. <laughs>
Kurde.
To może ja pomogę. <laughs> Już w ogóle ciężko ją odpalić. Może włączyć ci kamerę?
Mhm.
O. Tutaj zobaczymy, obczaimy teren najpierw. Gdzie tutaj można jeździć? Jaki jest teren tutaj dalej, je-, jeżeli wjedziesz na górkę, nie? To tutaj będziesz miała nierówno. Zaraz się przejdziesz sama.
Emocje są? <laughs>
Jakie są?
To dobrze.
Więc tak, krótka instrukcja obsługi od początku.
No to... Kurczę, no tutaj masz gaz. Z nim lepiej ostrożnie. Hamulec przedni tutaj. Pamiętaj. Ważne też jest sprzęgło, bo jeżeli coś się dzieje, od razu sprzęgło wciskaj. Dobra? Ze sprzęgłem też powoli, żeby nie szarpała. No i tutaj pod nogą. Tą tutaj stopkę. Zobacz, połóż sobie nogę.
Mhm.
Tutaj masz hamulec tylny. No i z drugiej tą samą stopkę, podobną, masz od zmiany biegów. Jedynkę wbijasz w dół, a później resztę biegów do góry, nie? No i chyba to jest najważniejsze. I ostrożniej, z głową. I będzie dobrze. Próbujemy?
Próbujemy.
To spróbuj odpalić. Daj plecak, bo ja usiadę na tyle.
Mhm.
No spróbuj odpalić.
A myślałam, że siadasz.
Najpierw odpal, ja sobie usiądę jak odpalisz.
Znowu będę musiała skakać?
<laughs> No niestety.
Hmm. Kurde.
<laughs> Dawaj, jeszcze trzy razy.
Jeszcze trzy razy?
Trzy razy, trzy próby. Mocniej, skocz na tą kopkę. No. <laughs> Dobra, daj, pomogę ci.
Mało.
Nogi tutaj. Na podnóżki, nie? Nogi, pamiętaj.
Co?
Dawaj sprzęgło. Na maksa. Ja tu ci podtrzymam, żebyś nie szarpnęła czasami. Bieg w dół, lewą stopą. Lekko gazu i pomału sprzęgło. No, trochę gazu daj. No. Więc trochę gazu. No i dobra, jedziemy. Pomału z ga- dodaj gazu lekko. I powoli z gazem, nie? Nie gwałtownie.
Taką przerwę teraz znowu trzeba się uczyć.
Możesz dużym łukiem. Dodaj gazu, bo zgaśnie. Twoja czy moja?
No twoja.
Może się zatrzymamy, to weź sprzęgło. Sprzęgło na maksa. I tutaj. O. I zatrzymali się. Pokaż kamerę.
Próbujesz odpalić?
Czy znowu mam odpalać?
Poczekaj, bo musisz luz wbić. Ja ci pomogę. Teraz będziesz miała luz.
Do góry brałeś, tak?
Ja zejdę, żeby tobie łatwiej było.
Mhm.
No i próbuj.
Oj, oj, oj.
<laughs>
A.
Sprzęgło.
Sprzęgło.
Dół bieg.
Yy, bieg. Okej. Na dół. Pierwszy. Tak?
No w dół.
Mhm.
Ja ci teraz nie pomagam. Powolutku sprzęgło i troszeczkę gazu. No.
I zgasło.
Musi trochę, kurczę. Musisz to wyczuć. O. Będziesz musiała to wyczuć. Żeby tak dopasować. Odpuściłaś gaz, jak ruszyłaś, nie?
Mhm.
To musisz dalej ten gaz trzymać.
Trzymać.
Słońce nawet mamy.
<laughs> Tak. Kurde.
No dobra. Bo zalejemy ją.
Okej.
I będziesz dalej próbowała to. Sprzęgło, bieg w dół.
Sprzęgło. Bieg w dół.
Trochę gazu, delikatnie sprzęgło. O, jeszcze troszkę gazu trzeba.
No i znowu. Okej.
To tak samo. Sprzęgło, bieg w dół, trochę gazu i lekko sprzęgło.
W dół.
Zobacz, cały czas taką prędkością. Bo im dalej, tym szybciej puszczasz też, nie?
Mhm. Tak.
Więc ciągle powolutku. Tutaj naprawdę możesz, o, tutaj możesz szybciej, ale tu, pod koniec, nie? Żeby wolniej.
Powoli.
Trochę gazu tylko. Gaz, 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 gaz.
No i bo tutaj już puszczam na koniec.
No widzisz.
Kiedy puści ci?
Mi? Ci puści.
No, nie puści?
Ale to też nie jest tak, że pierwszy raz, bo ogólnie widzisz, jazda tobie idzie. Naprawdę tą Hondą ciężko się rusza, nie? A w dwieście pięćdziesiąt to mogłaś bez sprzęgła przecież ruszać, tak?
No.
Ale poza tym ile razy dwieście pięćdziesiąt jeździłaś? Z dwa razy trzy?
Nie, więcej, z pięć.
<laughs> Z pięć razy.
No.
Ale kiedy to było? Dwa lata temu. No.
No, chwilę temu było.
Dwa lata to już będą.
<laughs>
Więc... Więc na spokojnie. Gaz, gaz, gaz. Dobra.
Nie, wiesz, z tym.
Pomogę tobie, dobra?
Tak.
Co się łamać? Trzeba próbować. Jeżeli próbować nie będziesz, to się nie nauczysz. O, no i teraz gazu bij.
Sprzęgło i sprzęgło naciśnij.
A, ja już. No dobra.
Jedynkę wbij, czyli sprzęgło i w dół.
Wbiłam?
Rozpędź się i dwójkę.
O. Już?
Pamiętaj o sprzęgle, tak, o sprzęgle. Ale pójdź gaz, jak zmieniam bieg.
Nie wbiłam. A, <laughs> oj, ja z gazem znowu nie. Już?
Dobra, weź się zatrzymaj.
Sprzęgło i ten. Mm, którą? Lewą?
O, i super. Teraz bez pomocy, beze mnie z tyłu.
Sam przyjechać?
No? Co ty na to?
Nie wiem.
Ostrożnie tylko, nie? O, rękawiczki, będzie grubo. <laughs>
No potem mi dałeś, nie?
No tak, tak.
Jak mi zgaśnie.
No, ale uważaj tylko, dobra?
Co?
Wow, udało się. <laughs> Jest dobrze. Wróci ona? Czy pojedzie prosto? Ciągle. O, już jej nie widać. Szczerze? Myślałem, że będzie o wiele <laughs> gorzej. Jest naprawdę gicior, nie?
I zgasła. Hmm.
To już jej nawet nie słychać. Ja nie wiem, czy jej zgasła, czy co. Co się stało?
I zgasła mi! Zgasła mi! Zawrócić zawróciłam, ale ją zgasiłam. Wrócić zawróciłam, ale ją zgasiłam.
Dlaczego?
Bo mi... <laughs> Bo tak wyszło, gaz mi puściło.
A, zgasła tobie.
No, mówisz, że mi zgasła.
Ale super było.
Chcesz mi pomóc?
<laughs> No dobra.
No bo ja będę skakała pół godziny. A tak to przynajmniej wiesz. Będzie lepiej.
No ja tak, kurde, pojechałeś za tą górkę, znikłaś mi z, pol, z, po, z pola widzenia.
Bo miałam zawracać, tylko że mówię.
But mi się rozwiązał. Ale udało się, zobacz, ruszyć tobie nawet.
No.
Naprawdę mega fajnie.
A ja miałam zakręcać, miałam wbić dwójkę, jechać bokiem tam. <laughs> Ale nie wyszło.
Bokiem?
No nie, nie bokiem!
Ju- już wydriftowałaś?
Nie!
Co jest grane? Masakra.
Nie, nie, nie bokiem w ten sposób.
Wiedziałem, tylko założę rękawiczki, nie? I od razu <laughs> pomysły.
Mogę je zdjąć. Pięknie.
Jeździliśmy jeszcze trochę, ale wam już tego nie wrzucam, bo jak widzicie, ten materiał już trochę trwa, nie chcę was zanudzać, nic takiego się nie działo, naprawdę pod koniec zajebiście fajnie szło. A jeżeli wy dotrwaliście do tego momentu, to bardzo wam za to dziękuję. Zostawcie lajka, jeżeli wam się spodobało, subskrypcję, no i do następnego, trzymajcie się, cześć!